Teraz, o, teraz działa zdecydowanie. Dobrze. Stop. Aha.
Wodę zamieniłeś w wino, ślepi przy tobie znów widzą, któż jest jak ty, tylko ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty, tylko ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma.
Szczęść Boże!
Jesteśmy już tylko 9 km od Krzywinia.
9, nawet może 8 i trochę.
Albo 7.
Jest blisko.
Może 6. Nie wiadomo. Kogo by to interesowało? My tylko idziemy, prawda?
Tak jest, zbliżamy się do celu. I co można powiedzieć? Jest
Podziękujemy teraz za znakomity postój zarówno w Racocie, gdzie były flaczki pomidorowe oraz klopsiki, a także pyszny placek z rabarbarem.
tak samo jak bardzo dobre jedzonko. Tak, było cudownie, odpoczęliśmy sobie i teraz też
Następnie udaliśmy się do miejscowości, której nazwy nie wiem, ale tam pani gospodynia przygotowały nam miętę, kanapeczki, smaloszek,
tak jest. Był bardzo dobry smalec, tak jest, ogóreczki,
placuszki, ciasteczka, także było uroczo.
herbatka miętowa.
Dziękujemy wszystkim bardzo za pomoc.
Dziękujemy, pozdrawiamy bardzo gospodynię. Polecamy się na przyszłość.
Przejdźmy się teraz, jest z nami nasz gość ze Śremu.
Witam.
To jest pielgrzymka, to jest live, widać, że prosto
Mam takie pytanie, kogo próbowałeś pobić?
Walczyłem z moim kolegą o chleb, ostatnia skipka została, więc... Ale wygrałem i zjadłem, a jadłem tak.
wygrałeś, masz skipkę.
Najedzony mogę wyjść dalej, więc jest dobrze.
Dobrze. A kolega żyje?
Nie widziałem go.
Nie widziałeś go. A umarł z głodu, czy został przez ciebie pobity?
Z Panem Bogiem.
Okej, dobrze.
<laughs>
Jest to twój pierwszy raz na pielgrzymce, prawda?
Tak jest.
Skąd dowiedziałeś się o naszej grupie?
Od mojej koleżanki Marty Piątek, która idzie obok po lewej.
Dziękujemy, Marto.
Dobrze, że jesteście.
Jak ci się podoba?
Jest mega fajnie, jest dużo ludzi młodych, ciekawych ludzi, zagadują, uśmiechnięci są wszyscy, bawimy się dobrze. 20, 21.
A czego się najbardziej bałeś przed pielgrzymką?
Czego się bałem? Niczego się nie bałem w sumie. Pogody.
Modlitw przy śniadaniu.
Nie bałeś się, że będziemy szli na przykład cały czas i tylko różańczyk, albo godzinki, albo śpiewany różańczyk?
Nie, nie, nie. Tego się nie bałem, bo już chodziłem pielgrzymki jednodwudniowe, więc...
Wiesz, jak to wygląda.
Tak jest.
Doskonale. Miło cię widzieć.
Doświadczony pielgrzym.
Widzicie? Ty też możesz być pielgrzymem grupy 21. Co tam, Natan Nikodem?
No okej.
Jak się idzie?
No nawet dobrze, nawet dobrze.
Oni się tak zmieniają, co odcinek jest inny, nie.
Nie ryzykował.
Dwa idą.
<laughs> Mogłem powiedzieć chłopcu o imieniu na N.
Oj.
Opowiedz coś o sobie, ile masz lat?
Ja mam 12.
12 lat, który raz na pielgrzymce?
Szósty.
Szósty raz.
No, czyli że połowę życia jakby.
Który raz na nogach?
Czyli, że tak, no.
Proszę?
Który raz na nogach?
Na nogach? Ale tak bez tego wózka tamtego wielkiego?
No.
To chyba trzeci? Nie, trzeci?
Ale pamiętaj, że Nikodema z cyferkami tam.
Tak jest, Nikodem to.
Co ci się najbardziej podoba na pielgrzymce?
Nie. No też w sumie, ale że jest, można pogadać też więcej. Nie ma też takiej spiny, że trzeba coś pomóc.
Jak trzeba pomagać?
No pomagać?
Tubę, niosłeś tubę?
Nie!
Ale
Tuby szukamy, no.
Ale jak to nie ma takiej spiny?
No nie, bo na przykład w domu to na przykład Kacper coś takiego, mój młodszy brat, to trzeba cały czas tam latać, a tak to teraz sobie idziesz mniej więcej.
No, chilluję na pielgrzymce.
A.
No ale możesz flagę ponieść, możesz... Dużo rzeczy można pomóc.
No z tubą to ja bym poprosił, pewnie to też by mi nie dali, nawet ja bym poprosił.
Nie daliby ci tuby?
Nie.
Zaraz to załatwimy z Karolem.
Teraz zapytamy organizatora.
Karol, który raz na pielgrzymce?
Szóste.
Za co, przepraszam, za co jesteś w tym roku odpowiedzialny?
Za tubę. I Natan dostanie tubę na kolejnym odcinku.
Na kolejnym odcinku dostaję tubę Natan, doskonale.
Pozdrawiamy Zuzę Gorońską. Szkoda, że nie jesteś z nami, tęsknimy za tobą bardzo. Naprawdę. <laughs> Tęskno nam.
Właśnie tak.
Zuzia, gdzie jesteś?
Zuzia? Iwona? Gdzie wy jesteście? Dziewczyny, halo?
Tęskno nam.
Ale to jeszcze były chwilę temu. Nie wiem, co się z nimi stało, ale wróćcie do nas.
Tak.
Proszę.
Wróćcie, bo bez was ani rusz.
Proszę. Zmierzamy do Krzywinia. Podróż do Krzywinia jest śmieszna, ponieważ mija się znak Krzywiń 4 kilometry do celu i po 2 kilometrach znowu widzimy Krzywiń 4.
I po 2 kilometrach jest... Uwaga. Logiczne.
Dlatego apelujemy do władz.
Krzywinia, gminy Krzywiń.
Zorientujemy się jeszcze, to co będzie, nie wiem, Główny Inspektorat Dróg Krajowych i Autostrad, czy musimy się udać do powiatu, czy do urzędu gminy.
Proszę to zmienić. Czy drogi wojewódzka, czy powiatowa. Tak nie może być.
Ale tak nie może być, droga władzo, że my, biedni pielgrzymi, jesteśmy myleni.
My nie.
Zwykle po prostu oszukiwani przez znaki drogowe.
Jak widzicie, mówiłem wam jak jest, takie błędy.
Bogu ducha winny tak naprawdę. To nie jest wina tych znaków.
Czemu?
Znaki drogowe nie był najmniej, prawda? Ktoś zdecydował, żeby ten znak tam postawić, to musi zostać naprawione w trybie nagłym.
Ktoś popełnił błąd. To jest ewidentny błąd matematyczny, bo 4 plus 4 nie może dać 4.
No nie, no. Jakkolwiek by się to zrobiło, no nie może, chyba że coś innego powie nam Daga. 4 plus 4 plus 4 to równa się?
Hej, ja jestem nie w temacie. Mówiono, że 8.
No właśnie. To dlaczego widzimy, że mamy 4 km i po dwóch mamy znowu 4?
No właśnie. Zauważyłam też ten absurd, ale to jest po prostu to dobro chyba się mnoży na pielgrzymce i ta droga jest dla nas dobra, więc ona się po prostu mnoży.
A, w sumie to lepiej dla nas, że jest aż 4 razy 2.
Tak bym to sobie wytłumaczyła.
Fajnie, co tam u ciebie?
No dobrze, trochę tęsknię za moim małżonkiem, ale taka tęsknota jest czasem potrzebna.
Kiedy przyjdzie twój małżonek? Robert, kiedy będziesz? Już niedługo.
Będzie jutro w sumie.
Jutro. Doskonale. Nie możemy się doczekać. Pozdrawiamy również.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy właśnie dołączają, aby oglądać transmisję.
Pozdrawiam moją siostrę, pozdrawiam moją mamę, mojego tatę, moje babcie, wszystkich znajomych naszych.
Ja również moich szanownych rodziców i moich szanownych teściów i rodzeństwo nasze wspaniałe i moją siostrzyczkę, która egzaminuje się i też dołączy do nas jutro.
Dokładnie. Kasiu, pozdrawiamy, życzymy powodzenia.
Co tam słychać?
Ojejku, aż się przestraszyłam. Git.
Jak życie?
Dobrze, wszystko w porządku.
Ale na razie pytam nie ciebie.
Dobrze, wszystko w porządku. Ale jak pytasz Madzie, to pytasz też mnie.
Nie, no dobrze. A, rozumiem, rozumiem.
Tak.
No co tam u was w takim razie?
No, trochę nam dokuczają, mówiąc hasła typu śrem do śremu, ale jest dobrze.
Nie, nie, śrem na pielgrzymkę. Słuchajcie. Śrem na pielgrzymkę. Od 5 do 15 Śrem może wyjść ze Śremu, nie?
Tak.
Myślę. Nawet musi, nawet musi.
Dziękujemy, dziękujemy.
Czego świetnym przykładem jest Agnieszka Ludwiszewska.
Tak, słucham.
Słynna śremianka, która co roku opuszcza swoje miasto ojczyste, by wyruszyć w drogę pieszą na pielgrzymkę.
Dzień dobry. W tym roku też opuściłam i też wyruszyłam.
Tak, opuściłaś swój Śrem.
Tak.
Tęsknisz za Śremem?
Troszkę tęsknię, ale dzisiaj jesteśmy bardzo blisko, bo w Krzywiniu, więc do Śremu zostało nam... Mamy tylko 20 km, więc nie wiem, czy nie wyskoczę. Nie no, taki żarcik.
Czujesz to w nogach.
Tak, czuję to w nogach.
Jesteś radością, Adzia, ty rozweselasz nas.
Lata! Lata!
Dobry wieczór.
Witamy.
Co powiemy do kamery?
Że jest super.
Świetnie.
Wcale nie pada.
Pozdrawiamy.
Jest przyjemnie.
Skąd dowiedziałeś się o pielgrzymce?
Ja? Ja o tej pani.
Ja nic nie wiem.
Jak działa się ta akcja rekrutacyjna w takim razie? Jak ona wyglądała?
O ja cię, to już jest trochę casting.
Casting.
Negocjacje były długie?
I tak, oglądałem wywiad z panią Natalią Wronecką.
Kiedy on był?
O matko, stare dzieje. Było te
Ale bardzo mnie przekonał,
A, to takie...
kilka lat
także polecam na YouTubie.
A, rozumiem.
Nie wiem, coś takiego.
To ja nie oglądałem. Znaczy oglądałem, ale wyłączyłem po chwili.
Tak to jest.
Nie, nie, żartuję, oczywiście obejrzałem całe, wszystkie odcinki obejrzałem. Był mój ulubiony serial. Ale podoba ci się, czy tak czujesz się okłamany troszeczkę?
Jest bardzo fajnie.
Nie czujesz się okłamany.
Nie, zdecydowanie nie.
Pogadamy za kilka dni.
Dokładnie.
To dziękujemy, Natalia, w takim razie, że nas wzięłaś tam kolejnego pielgrzyma. Jednak jesteś fajna.
O, dzięki! Wow!
Co tam?
Cześć! Pozdrawiamy z Swarzędz.
Pozdrawiamy Swarzędz, Zalesewo i wszystkie okoliczne wioski.
Tak, i okolice. Tak.
Dzień dobry.
Okej, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam, jak się idzie?
Dobrze?
Pierwszy raz?
Tak.
Jak się dowiedziałeś o pielgrzymce?
Od siostry.
Od siostry!
Machamy panowie panu na kombajnie.
Siostra mnie skusiła.
Fajny ma kombajn.
Naprawdę.
No.
Czujesz się oszukany czy nie?
<laughs> Na razie jest okej. Już nie mówię, na razie jest okej.
Na razie jest okej.
Jeszcze słońca nie ma, asfaltówki nie ma, to wszystko dobrze.
To prawda, to prawda. Na razie pogoda nas rozpieszcza.
No.
Ale nogi zmęczone już czujesz coś?
A nie, są dobre, dobre.
Jest w porządku?
No.
Dobrze, widzimy się w takim razie za kilka dni. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Dzień dobry. Co tam słychać?
Dzień dobry. Wszystko dobrze.
Jak się idzie?
Fajnie.
Kogo pozdrawiacie?
Znajomych.
A myśmy się rano dzięki pani Magdzie tu właśnie widzę nauczyli, jak to było jeszcze raz.
A skąd rodzina?
Poznań.
Z Poznania. Z którego regionu?
We pray, tak? We praise to Jesus Christ, tak?
Skąd?
We praise to Jesus Christ forever and ever.
Nie wiesz, gdzie mieszkasz? Naramowice, no to wystarczy, no.
Amen. Tak?
Pozdrawiam Naramowice. <laughs>
Po amerykańsku to było. Ja zawsze chciałem być w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
Przejdziemy się do przodu, gdzie trwa nauka języka angielskiego,
Amen, hallelujah! Jeszcze raz.
której udziela nam znany
We pray. Praise. To mi się kojarzy z priest, to jest takie słowo.
native speaker z certyfikatami.
To jest ksiądz, no to wiem, dlaczego mi się kojarzy.
Z certyfikatami prosto z Oxfordu.
Uważajcie, jedzie ten brzydki samochód.
A takie słowo jak frajer oznacza zakonnik.
Jest.
Frajer znaczy zakonnik. Dlatego jestem księdzem diecezjalnym, nie zakonnym.
O Jezu.
Frajer. Frajer to zakonnik.
I to poszło na wizji.
Jeszcze raz.
Jest.
Be praised Jesus Christ.
Forever and ever.
Ta grupa jest, kurczę, no taka ciężka. Pomału. W nauce.
To może po angielsku coś zaśpiewamy.
Po kolei, zaraz dojdziemy.
A już śpiewaliśmy dzisiaj When All the Saints Go Marching
Nie wiem. Jest zakątek na tej ziemi.
Tak.
All the Saints
Było, było, było.
Somewhere over the rainbow.
To jest pani pierwsza pielgrzymka? Tak. Skąd się pani dowiedziała o niej?
Rainbow?
Od Mirki, która gdzieś tu idzie chyba z tyłu bardziej.
O proszę.
Dziękuję.
Długo trwały negocjacje, namawiania?
Nie, bo ja zawsze chciałam.
Więc temu, komu się kocha, można powiedzieć chyba wszystko, nie jest tak?
A, zawsze pani chciała.
Tak mi się wydaje.
Czy wreszcie się udało.
Zawsze chciałam.
Jestem świeży, że tak powiem, w tej relacji i uczę się jej dopiero, więc...
Super, powodzenia.
Ale chyba można powiedzieć wszystko, komu się kocha, nie? Tak chyba... Jest tak, nie?
Tak nie jest.
Nie jest tak?
Ja już jestem rok po ślubie. Tak nie jest. To był żart, kochanie.
<laughs> To jest prawda, prawda małżeństwa.
Agnieszka, no ciekawe, czy będziesz miał Kuba gdzie wrócić.
Powtórzę, tylko nic odkrywczego nie powiem, ale myślę, że wiemy, że teraz na noclegu też zachowujemy wszystkie te zasady pielgrzymkowego, franciszkowego stylu bycia. A jedną z tych zasad było to, że śpimy pod cudzym dachem. I wszystko, co z tego wynika, pamiętajcie również tu w Krzywiniu. O tym całym duchu wdzięczności, otwartości, pokory i relacji, w którą wchodzimy z tymi naszymi gospodarzami. Jest tu też taka możliwość, żeby skorzystać z noclegu w miejscowości o wdzięcznej nazwie Świniec. Więc, ale tam podobno jest całkiem
Powoli atakuje nas tak zwany deszcz.
Ale zniechęcam, żeby
Szymon
Ale...
Juchacz pisze Karol, ponieważ...
Nie, się zastanawialiśmy...
I kochani, zaplanujcie koniecznie dzień jutro.
Bo się pytaliśmy, jak ma na imię taki pan, co z nim rozmawiałeś.
Jutro będziemy, jak do tej pory to zaczynamy od
Który pan?
Taki w kapelusiku.
Kapeluszu.
6:00, a jutro jest niedziela.
Spytajcie go.
No właśnie ktoś odpisał, że Karol, ale nie wiadomo, czy to...
Nie, to nie, właśnie mi się wydaje, że nie. Proponuję spytać go, wiecie?
Tak.
Wyjdźmy do ludzi, wyjdźmy z internetu. Taka jest moja inicjatywa na najbliższe dni.
I się nie smućcie w żadnej swojej części.
Na pielgrzymce jesteśmy, prawda? Schowajmy telefony do kieszonki i rozmawiajmy z ludźmi.
Tak jest. Tak jest, pamiętajcie, oglądajcie tylko legalne źródło, naszą transmisję. Bo tutaj zauważyliśmy jakieś filmiki, kręcenia, takie sprawy. Nie, to są nielegalne źródła. Tylko legalne źródło.
Tam przełęcz zdaje się, że już
Fanpage Grupa 21.
Słuchajcie, chyba
Zapraszajcie znajomych, niech oglądają. Lajkujcie.
zaczyna padać deszcz generalnie.
To nie jest deszcz.
To nie jest deszcz, mówi Michał.
To jest, proszę cię, ja okulary założę. Z tego całego deszczu.
Jest on troszkę taki ochładzający, jest on taki taki kapuśniaczek, prawda?
Taki kapuśniaczek lipcowy.
Miejscowi ludzie okoliczni, tak zwani po angielsku lokalsi, oni na niego czekają.
Czekają na ten deszcz. Krzywinianie.
My też na niego czekamy.
Byliśmy we Wławie, właśnie. W Wławie to było.
O, rzeczona herbatka z mięty oraz kanapki, smalczyk i
To będzie dziwne w naszym związku.
Przygotowali Wławianie.
ciasteczka są z Wławia. Pozdrawiamy panie gospodynie z Wławia i wszystkie osoby, które przyczyniły się do tego poczęstunku.
Nagle no, moja grupa ukochana się
Dziękuję bardzo.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dziękujemy bardzo. Właśnie wchodzimy teraz do tak zwanego Świńca, z którego już do Krzywinia żabi krok, żabi skok nawet bym powiedział.
Tak jest. Zostanie... Chcielibyśmy powiedzieć 4 km, ale to nie będzie prawda.
Nie będzie prawda. Słuchajcie, widzimy się na wejściu z Krzywinia już za niecałe, no myślę, że godzinkę.
Godzinkę.
Także oglądajcie nas, weźcie
I wchodzimy razem z grupą 20.
dokładnie, będzie a transmisja, słuchajcie, nie, nigdzie indziej, jak na naszym kanale.
Tak, tylko u nas. Grupa 20 nie prowadzi.
Także za mniej więcej plus minus godzinkę weźcie swoje rodziny na kanapy, szykujcie popcornu, coli, napoje, rodzinną atmosferę i oglądajcie, cieszcie się razem z nami tymczasem.
Także wszystkiego. Stereo HD. Do zobaczenia.
Z Bogiem.